Cześć, tu Ola. Byliście kiedyś w lesie? No pewnie. Myślę, że prawie każde dziecko było kiedyś w lesie. Ale czy wiesz, że dawno, dawno temu las wyglądał zupełnie inaczej niż teraz? Ten okres został nazwany karbonem. Wówczas w lesie nie rosły znane ci drzewa. Lasy składały się z ogromnych i wysokich paproci, skrzypów i widłaków. Niektóre z nich osiągały wysokość naszych dzisiejszych wieżowców. I to właśnie tym drzewom zawdzięczamy powstanie węgla. Węgiel jest bardzo ciekawym minerałem. To czarna skała posiadająca niezwykłą właściwość, której nie mają inne skały. Otóż węgiel pali się i wydziela przy tym ciepło. Czy trzymaliście kiedyś węgiel w dłoni? Jest on czarny, twardy i bardzo brudzi ręce. Kiedy włożysz go do wody, nie znika, czyli nie rozpuszcza się w wodzie. Nic dziwnego, przecież powstał z części roślin. Czy chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób powstał węgiel? Jeżeli tak, to posłuchaj. Dawno, dawno temu pradawne drzewa, takie jak paprocie, skrzypy i widłaki, lubiły rosnąć na bagnach oraz na podmokłych terenach, czyli na ziemi, która zawierała dużo wody. Mimo że drzewa te były bardzo duże, łamały się i przewracały, tak jak dzisiejsze drzewa. Możliwe, że działo się tak dlatego, że pnie niektórych z tych drzew były w środku zupełnie puste. W tamtych czasach deszcze były bardzo obfite, dlatego też często występowały powodzie. Powodzie zalewały lasy, a wichry i burze wywracały drzewa. Powalone drzewa oraz inne rośliny opadały na dno bagnistych jezior lub lagun. Tam gniły i ulegały powolnemu rozkładowi. Podczas powodzi woda niosła ze sobą piasek, żwir i glinę. To wszystko mieszało się ze szczątkami gnijących roślin i zaczęło razem tworzyć pewien materiał organiczny nazwany torfem.
Tworzeniu się torfu sprzyjała niedostateczna ilość tlenu, gdyż rozkładające się rośliny znajdowały się pod wodą. Torf ma tę właściwość, że zachowuje się dosłownie jak gąbka, czyli wchłania wodę i trzyma ją. Wytworzyło to doskonałe środowisko do tego, by nowe rośliny i drzewa wyrastały w miejscach, które zalała wcześniej woda. I znowu nadchodziła ponowna powódź i kolejne drzewa zostały powalone, a z nich zaczęła się tworzyć kolejna warstwa torfu. Górne warstwy torfu naciskały na te utworzone wcześniej. Zgadnij, jaki to miało wpływ na dolne warstwy torfu? Pamiętasz, powiedziałam, że torf jest jak gąbka. Co się stanie z gąbką, kiedy położymy na niej coś ciężkiego? Oczywiście gąbka ulegnie spłaszczeniu i wypłynie z niej woda. Dokładnie tak samo działo się z warstwami torfu pod ziemią. Dolne warstwy były coraz bardziej naciskane przez te górne warstwy i zaczynały się robić coraz bardziej płaskie, ale także coraz bardziej twarde. W ciągu wielu, wielu lat zaczął się z nich tworzyć węgiel brunatny, a potem węgiel kamienny. W dzisiejszych czasach węgiel znajduje się setki metrów pod ziemią. Może zastanawiasz się, skąd to wiemy? Przecież było to miliony lat temu. Otóż dowodem na to, jak powstał węgiel, są wydobywane przez górników bryły węgla posiadające odciski dawnych roślin, a nawet szkieletów zwierząt, które również wpadały do bagna. W dzisiejszych czasach węgiel znajduje się setki metrów pod ziemią. Dlatego górnicy, czyli ludzie, którzy wydobywają węgiel, muszą się bardzo natrudzić, by wydostać węgiel na powierzchnię. O, zobacz, oto kilku z nich. Wiem, wiem, wyglądają na bardzo brudnych, ale właśnie taki mają charakter pracy. Górnicy pracują bowiem w kopalniach. Istnieją kopalnie odkrywkowe i kopalnie głębinowe. W kopalniach głębinowych, by wydobyć węgiel, górnicy drążą długie tunele głęboko pod ziemią. Wykorzystują do tego specjalne maszyny oraz materiały wybuchowe. Następnie tunele te muszą zostać zabezpieczone w taki sposób, aby się nie zawaliły i nie zasypały pracujących w nich górników.
Kiedyś górnicy, wydobywając węgiel, posługiwali się tylko kilofami. Uderzali nimi w twarde, węgielne skały i rozkruszali je. Teraz do tego służą ciężkie maszyny i materiały wybuchowe. Kiedy skały węgielne zostaną rozkruszone, wywożone są na powierzchnię specjalnymi wagonikami. Jak myślisz, praca górnika jest ciężka czy lekka? Oczywiście praca górnika jest bardzo ciężka, a do tego bardzo niebezpieczna. Górnicy narażeni są na wiele wypadków. Mogą zostać zasypani na skutek oberwania ciężkich stropów, mogą zatruć się niebezpiecznymi gazami, mogą być porażeni prądem, czy też ucierpieć na skutek wybuchu łatwopalnych gazów. Dlatego też zawód górnika należy do grupy najbardziej niebezpiecznych zawodów. Skoro tak, to dlaczego w ogóle górnicy wydobywają węgiel? Otóż odkryto, że węgiel nadaje się do wyprodukowania energii, czyli do produkcji prądu i ciepła, które są dostarczane do naszych domów. Oprócz tego z węgla otrzymujemy między innymi benzynę, smołę, plastik, opony, a nawet niektóre lekarstwa. Z włókna węglowego robi się części do samochodów, narty czy też rakiety tenisowe. Czy wiesz, że prawdopodobnie ty również korzystasz z węgla na co dzień? Jak to możliwe? Czy lubisz swój ołówek? Czy często się nim posługujesz? Czy często nim szkicujesz? Jeżeli tak, to oznacza to, że równie często korzystasz z węgla, gdyż ołówek zawiera grafit, który jest rodzajem węgla. Ja też ostatnio korzystałam z ołówka, gdyż pisałam list do świętego Mikołaja. W następnym odcinku powiem Wam, czy święty Mikołaj mnie odwiedził i jaki prezent od niego dostałam. Jeżeli podobał Ci się ten film o powstaniu węgla, proszę, daj mi dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!